Cześć, z tej strony Mikołaj z Żółwiosfery, Waranosfery. W tym odcinku, jakże krótkim, ale treściwym, chciałbym Wam pokazać zwierzaczka, który się właśnie kluje. Tylko muszę jakoś tą pokrywę zdjąć. O, o, tutaj ogólnie rzecz biorąc mam sporo jaj różnych gatunków. To z prawej strony zostawimy. Skoncentrujmy się na tych jajach tutaj. No właśnie. Zdejmę pokrywę. I co my tutaj mamy? O właśnie. Proszę bardzo. Jeszcze wyciągnę jajo, żeby było lepiej widać. I kto tutaj wystawia dzióbek? O, proszę bardzo. Jestem niezwykle z tego faktu zadowolony. Proszę Państwa, kluje się w tym momencie żółw zawiasowy Kinixys homeana. Jest to gatunek bardzo trudny w rozmnożeniu. Na ten temat zapewne popełnię kiedyś osobny odcinek. Natomiast bardzo cieszy mnie fakt, że kolejny młody się kluje. Tutaj zresztą mamy wszystkie jaja należą do gatunku Kinixys homeana. A bardzo się cieszę z tego powodu, że jest to gatunek według I U C N, czyli tej Międzynarodowej Unii Ochrony Przyrody, uznany całkiem niedawno. Nie chciałbym skłamać, bodajże w dwa tysiące dwudziestym drugim roku albo dwa tysiące dwudziestym pierwszym. W każdym razie to są całkiem nowe informacje. Został uznany za gatunek krytycznie zagrożony wyginięciem. Zresztą został na niego nałożony ban. Nie można go eksportować z krajów centralnej Afryki albo centralno-zachodniej Afryki. Jego populacja w obrębie terenów występowania drastycznie zmalała, głównie z powodu niszczenia środowiska naturalnego, przede wszystkim masowego niszczenia środowiska naturalnego, maso-, masowego wycinania lasów tropikalnych, w których ten gatunek żyje. No i przede wszystkim niestety również z powodu nawet nie nielegalnego handlu, ale przede wszystkim polowań, bowiem dla biednej rdzennej ludności. Są to zwierzęta bardzo łatwe do upolowania. Z tego względu można je jeszcze spotkać na miejscowych targowiskach, ale już coraz rzadziej i badania, które są badania coraz bardziej intensywne, które są prowadzone, niestety potwierdzają ten bardzo smutny fakt, że populacja w drastycznym stopniu zanika. A na domiar, na, na domiar złego bardzo trudno się rozmnaża w niewoli i bardzo mało osób w Europie, a nawet na świecie ten gatunek rozmnaża. Więc tym bardziej jestem niezwykle usatysfakcjonowany, że to mi się udaje i w tym roku mam szansę na naprawdę rekordową, jak dla siebie, liczbę młodych. Oczywiście jak się wyklują, jak mm, zostanie wykonana cała procedura uzyskania odpowiedniej dokumentacji, to te maluszki będą poszukiwały nowego domu. Tutaj jeszcze mam drugi pojemnik też z zapłodnionymi jajami, więc jest szansa na całkiem sporą liczbę młodych. Dodam jeszcze, że z tego samego miotu jest to jajo. Stąd liczę na to, że niedługo również i ten młody zacznie się kluć. Te dwa jaja też są zapłodnione. To najprawdopodobniej nie jest, więc będzie do usunięcia. Ale i tak, tutaj cztery, tutaj z tego co pamiętam, bodaj wszystkie są zapłodnione. Nic tylko czekać. A tutaj jeszcze pokażę, na co czekam z wielką niecierpliwością, a mianowicie już niedługo, mam nadzieję, zaczną się kluć pierwsze w tym roku Varanus glauerti. A tutaj jeszcze chciałem Wam pokazać, jak wygląda kilkunastodniowe młode, czy kilkunastodniowy młody żółwia zawiasowego Kinixys homeana. Jest przepiękny, przecudowny. Pancerz jest stosunkowo płaski, co jest bardzo charakterystyczne, to to, że płytki brzeżne mają takie dosyć ostre wyrostki. I ewidentnie jest to swoista forma ochrony przed drapieżnikami, bowiem wystarczy chwycić w ten sposób takiego żółwia, żeby poczuć, że te wyrostki są autentycznie ostre, więc gdyby w sytuacji, gdy taki młody jest zaatakowany i jakieś większe zwierzę próbuje go połknąć, no to ewidentnie po uchwyceniu takiego żółwika takiemu zwierzęciu się absolutnie odechciewa żeby go zjeść. Świetne. Wszystkożerne. Nawet nie wymagają za bardzo promieniowania ultrafioletowego. Jest to gatunek żyjący w gęstych lasach tropikalnych, więc wymaga wysokiej wilgotności, stosunkowo umiarkowanej temperatury i tak jak już powiedziałem, diety wszystkożernej. Wspaniały. Bardzo serdecznie polecam, nawet osobom początkującym. Pozdrawiam serdecznie. Dzięki wielkie.